Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski z G S M Maniak kropka P L. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Realme X trzy SuperZoom. Jest to rozdzielczość cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę. A sprawdzimy, jak działa to tam przybliżenie. Dwukrotne, pięciokrotne teraz jest. I powrót do stanu początkowego. No i sprawdzimy jeszcze, jak działa autofokus. Jak widać, łapie, natomiast nie jest to standardem, gdyż kilkukrotnie zdarzyło się, że no niestety autofokus w ogóle nie chciał złapać. Niemniej w tym przypadku działa, więc przypominam jeszcze raz, jest to materiał nagrywany smartfonem Realme X trzy SuperZoom, rozdzielczość cztery K, sześćdziesiąt klatek na sekundę. Po więcej informacji, jak również do, do samej recenzji, odsyłam Was do serwisu G S M Maniak kropka P L. Cześć, trzymajcie się.